O otwarcie sesji.
Dzień dobry Państwu, otwieram pierwszą sesję Rady Gminy Dubienka ósmej kadencji. Proszę wszystkich o powstanie.
Baczność do hymnu państwowego.
Rady Gminy Dubienka ósmej kadencji. Proszę wszystkich o powstanie.
Baczność do hymnu państwowego.
Rady Gminy Dubienka ósmej kadencji. Proszę wszystkich o powstanie.
Baczność do hymnu państwowego.
Rady Gminy Dubienka ósmej kadencji. Proszę wszystkich o powstanie.
Baczność do hymnu państwowego.
Rady Gminy Dubienka ósmej kadencji. Proszę wszystkich o powstanie.
Baczność do hymnu państwowego.
Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania poszlę ci zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany, słuchaj jeno ponosi biją tarapany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie spocznij.
Dziękuję za powierzenie mi tak zaszczytnej funkcji, że dołożę starań, aby obrady pierwszej sesji przebiegły sprawnie i zgodnie z prawem. Witam serdecznie Państwa radnych wybranych w dniu 21 października 2008 roku do Rady Gminy Dubienka, Panią Krystynę Denisz-Rosiak wybraną w wyborach w dniu 4 listopada 2018 roku na wójta gminy Dubienka. Gratuluję wyboru Państwa radnym i Pani Krystyny Denisz-Rosiak. Witam serdecznie Panią Monikę Wiśniewską, przewodniczącą Gminnej Komisji Wyborczej w Dubience. Alicję Stępkowską, radcę prawnego. Księdza Piotra Ciećkowicza, proboszcza parafii Dubienka. Witam sołtysów naszej gminy, mieszkańców gminy Dubienka, pracowników Urzędu Gminy Dubienka. Witam serdecznie wszystkich Państwa przybyłych na dzisiejszą sesję. Informuję, że komisarz wyborczy w Chełmie postanowieniem nr 91 z dnia 9 listopada 2018 roku w sprawie zwołania pierwszej sesji Rady Gminy Dubienka ustalił następujący porządek obrad dzisiejszej sesji. Otwarcie, wręczenie zaświadczeń o wyborze nowo wybranym radnym i nowo wybranemu wójtowi gminy, złożenie ślubowania przez radnych, ślubowanie wójta gminy, stwierdzenie kworum, wybór przewodniczącego Rady Gminy, wybór wiceprzewodniczącego Rady, wystąpienia i zakończenie pierwszej sesji Rady Gminy. Przystępujemy do punktu drugiego porządku obrad. Wręczenie zaświadczeń o wyborze nowo wybranym radnym i nowo wybranemu wójtowi gminy. Uprzejmie proszę panią Joannę Torewicz o przedstawienie wyników wyborów, a panią Monikę Wiśniewską, przewodniczącą Gminnej Komisji Wyborczej w Dubience, o wręczenie zaświadczeń wybranym radnym i wójtowi gminy.
Tegoroczne wybory w gminie Dubienka przeprowadzono w trzech obwodach: Siedliszcze, Dubienka, Skwiczy, z podziałem na 15 okręgów. Wybory przebiegły spokojnie, nie odnotowano żadnych zakłóceń. Łączna liczba uprawnionych do głosowania to 2054 osoby. W wyborach z dnia 21 października głosowało 1282 osoby, to jest 62,41 uprawnionych do głosowania. W poszczególnych okręgach wyglądało to następująco. Okręg numer 1 114 osób, okręg numer 2 56 osób, okręg numer 3 75 osób, okręg numer 4 84 osoby, okręg numer 5 70 osób, Okręg numer 6 73 osoby, okręg numer 7 101 osób, okręg numer 8 72 osoby, okręg numer 9 83 osoby, okręg numer 10 72 osoby, okręg numer 11 84 osoby, okręg numer 12 67 osób, okręg numer 13 77 osób, okręg numer 14 139 osób i okręg numer 15 126 osób. Przedstawię wyniki wyborów na radnych w poszczególnych okręgach i proszę Panią Monikę o wręczenie zaświadczeń. Wyniki wyborów samorządowych do Rady Gminy Dubienka przeprowadzonych 21 października przedstawiają się następująco. Okręg numer 1. Spośród czterech kandydatów wybrano panią Czesławę Teofilę Markiewicz liczbą głosów 43, co stanowi 38,05%. Prosimy panią o wręczenie. Okręg numer 2. Skibiński Łukasz Krzysztof. Spośród czterech kandydatów zwyciężył liczbą głosów 26, co stanowi 48,15% uprawnionych do głosowania. Okręg numer 3. Strelczuk Stanisław Tadeusz. Spośród dwóch kandydatów wygrał liczbą głosów 40, co stanowi 54,05% uprawnionych do głosowania. Okręg numer 4. Spośród trzech kandydatów wygrał pan Ireneusz Jacek Goryń liczbą głosów 42, co stanowi 50% uprawnionych do głosowania. W okręgu numer 5 spośród trzech kandydatów wygrała Monika Ciszewska liczbą głosów 25, co stanowi 36,76% uprawnionych. W okręgu numer 6 spośród trzech kandydatów zwyciężyła pani Krystyna Wiesława Jagodzińska, uzyskując 33 głosy, co stanowi 47,14%. W okręgu numer 7 spośród czterech kandydatów zwyciężył Grzegorz Kapyś liczbą głosów 32, co stanowi 36,30%. W okręgu numer 8 spośród trzech kandydatów wygrał Mieczysław Kazimierz Neczaj, uzyskując 43 głosy, co stanowi 61,43%.
W okręgu numer 9 spośród trzech kandydatów wygrała pani Gabriela Barbara Policzek, uzyskując 50 głosów, co stanowi 58,82% uprawnionych do głosu. W okręgu numer 10 spośród trzech kandydatów wygrał Mariusz Wasilewicz, uzyskując 22 głosy, co stanowi 36,67% uprawnionych. W okręgu numer 11 spośród czterech kandydatów wygrał Jan Seniuk, uzyskując 41 głosów, co stanowi 48,81%. W okręgu numer 12 spośród czterech kandydatów wygrał Tadeusz Lugierko, uzyskując 25 głosów, czyli 39,06%. Okręg numer 13 spośród trzech kandydatów wygrał Henryk Hryniuk, uzyskując 37 głosów, co stanowi 48,38%. W okręgu numer 14 spośród czterech kandydatów wygrał Tadeusz Antoni Gołębiowski, uzyskując 71 głosów, co stanowi 52,21%. I ostatni okręg numer 15. Spośród czterech kandydatów wygrał Wiesław Paweł Stróż, uzyskując 62 głosy, 49,21%. Dobrze, już. Teraz omówię wyniki wyborów na wójta pierwszą i drugą turę. W wyborach na wójta w pierwszej turze w gminie Dubienka brało udział czterech kandydatów. Kandydat numer 1 Deniusz Rosiak, Krystyna Aleksandra uzyskała 406 głosów, co stanowi 32,22% głosów. Numer 2 Domański Waldemar Bernard uzyskał 413 głosów, czyli 32,78% poparcia. Orlowski Edward Leszek uzyskał 46 głosów, co stanowi 3,65% poparcia. I oraz numer 4 Słupkowski Dariusz uzyskał 395 głosów, co stanowi 31,35% głosów poparcia. Do drugiej tury przeprowadzonych 4 listopada przeszli Deniusz Rosiak, Krystyna Aleksandra z Komitetu Wyborczego W Naszych Rękach Nasza Przyszłość oraz Domański Waldemar Bernard z Komitetu Wyborczego Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Frekwencja w drugiej turze wyniosła 56,82%. Podam teraz wyniki wyborów na wójta w drugiej turze w dniu 4 listopada. Deniusz Rosiak Krystyna Aleksandra uzyskała 661 głosów. Uzyskała poparcie w wysokości 57,18%. Domański Waldemar Bernard uzyskał 495 głosów, co stanowi 42,82%. Na wójta została wybrana pani Deniusz Rosiak Krystyna Aleksandra. Gratuluję i proszę o wręczenie.
Przystępujemy do punktu 3 porządku obrad. Złożenie ślubowania przez nowo wybranych radnych. Wysoka Rado, obecnie zgodnie z artykułem 23 ust. Ustawy o samorządzie gminnym przystąpimy do ceremonii złożenia ślubowania przez nowo wybranych radnych. Ślubowanie będzie przebiegało następująco. Po odczytaniu roty ślubowania wywołani kolejno radni powstają i wypowiadają słowa ślubuję. Informuję, że po słowie ślubuję każdy z radnych może dodać zdanie: tak mi dopomóż Bóg. Proszę najmłodszego wiekiem radnego, panią Monikę Ciszewską, o odczytywanie z listy kolejno z imienia i nazwiska radnych Rady Gminy. Odczytam rotę ślubowania. Wierny Konstytucji i prawu Rzeczypospolitej Polskiej ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Radna Monika Ciszewska, ślubuję. Radny pan Tadeusz Gołębiowski.
Ślubuję.
Radny pan Ireneusz Goreń.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny pan Henryk Hryniuk.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radna pani Krystyna Jarocińska.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny pan Grzegorz Kapyś.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny pan Tadeusz Wigierko.
Ślubuję.
Radna pani Czesława Markiewicz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny pan Mieczysław Neczaj.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radna pani Gabriela Poliszczak.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny pan Jan Seniuk.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny pan Łukasz Skibiński.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny pan Stanisław Strelczuk.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny pan Wiesław Struś.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Radny pan Marian Wasilewicz.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Gratuluję i stwierdzam, że radni zgodnie z artykułem 23 ust. 1 ustawy o samorządzie gminnym złożyli ślubowanie i objęli mandat radnych Rady Gminy Dubienka. Przystępujemy do punktu czwartego porządku obrad. Ślubowanie wójta gminy. Informuję, że zgodnie z artykułem 29a ust. 1 ustawy o samorządzie gminnym objęcie obowiązków przez wójta gminy następuje z chwilą złożenia ślubowania wobec Rady Gminy. Uprzejmie proszę panią Krystynę Aleksandrę Geniusz-Rosiak o złożenie ślubowania.
Obejmując urząd wójta gminy, uroczyście ślubuję, że dochowam wierności prawu, a powierzony mi urząd sprawować będę tylko dla dobra publicznego i pomyślności mieszkańców gminy. Tak mi dopomóż Bóg.
Dziękuję bardzo. Gratuluję i stwierdzam, że pani Krystyna Aleksandra Geniusz-Rosiak zgodnie z artykułem 29a ust. 1 ustawy o samorządzie gminnym i paragraf 85 ust. 3 Statutu Gminy Dubienka w dniu 23 listopada 2018 roku złożyła ślubowanie wobec Rady Gminy Dubienka i objęła obowiązki wójta gminy Dubienka.
Ogromnej współpracy z Panią Radą, no i zadowolenia całego społeczeństwa.
Dziękuję bardzo.
Przystępujemy do punktu piątego porządku obrad, stwierdzenie kworum. Informuję, że ustawowy skład Rady Gminy Dubienka wynosi 15 radnych. Stwierdzam na podstawie listy obecności, że w sesji uczestniczy 15 radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Gminy Dubienka może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Przystępujemy do realizacji punktu szóstego porządku obrad. Wybór przewodniczącego Rady Gminy. Informuję, że zgodnie z artykułem 19 ust. 1 ustawy o samorządzie gminnym i paragrafu 13 ust. 1 Statutu Gminy Dubienka Rada Gminy wybiera ze swego grona przewodniczącego i wiceprzewodniczącego Rady Gminy bezwzględną większością głosów w obecności co najmniej połowy ustawowego składu Rady w głosowaniu tajnym. Bezwzględna większość na dzisiejszej sesji wynosi 8 głosów. Uprzejmie proszę Państwa radnych o zgłaszanie kandydatów na przewodniczących Rady Gminy Dubienka. Proszę bardzo.
Zgłaszam kandydaturę radnego Mieczysława Neczaja na przewodniczącego Rady Gminy Dubienka. Radny Mieczysław Neczaj jest już czwartą kadencję radnym. W pierwszej kadencji był przewodniczącym Komisji Kultury, Oświaty, Zdrowia i Opieki Społecznej. Następne dwie kadencje był wiceprzewodniczącym Rady Gminy Dubienka. Myślę, że chyba najlepiej z nas wszystkich jest przygotowany do tej funkcji, do pełnienia funkcji przewodniczącego Rady Gminy.
Czy pan Neczaj wyraża zgodę na zostanie przewodniczącego Rady?
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Na zastępcę wiceprzewodniczącego Rady jeszcze?
Nie, na razie na pierwszego tego.
Nie, myślałam, że już. <laughs> To się wstrzymam, myślałam, że załatwię.
Na przewodniczącego Rady.
A to nie.
Proszę zgłaszać kandydaturę. Co, będzie jedna?
Zostaniemy przy tym. Jedna.
To dziękuję bardzo.
Proszę nie.
Nie macie zgłoszeń. Stwierdzam, że na przewodniczącego Rady Gminy zgłoszono następujące kandydatury. Oczywiście tylko jedną. Pan Neczaj Mieczysław. Proszę o zgłoszenie spośród radnych trzy osób do komisji skrutacyjnej, która przeprowadzi tajne wybory przewodniczącego Rady Gminy. Proszę zgłaszać z sali trzy osoby, z radnych trzy osoby do komisji skrutacyjnej.
Cześć.
Henryk Hryniuk.
Radny nie wyraża zgodę?
Tak.
To nie się zgłaszałam.
Tak.
No.
Pan Łukasz Skibiński.
Pan Skibiński wyraża zgodę? Wyraża. No jeszcze jedną osobę.
Mateusz Gołębiowski.
Wyraża Gołębiowski zgodę?
Wyrażam zgodę.
Do komisji skrutacyjnej zostali zgłoszeni Henryk Hryniuk, Henryk Hryniuk, Łukasz Skibiński i Tadeusz Gołębiowski. Kto z pań i panów radnych jest za przedstawionym składem komisji skrutacyjnej? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że Rada Gminy wybrała komisję skrutacyjną. Proszę wybraną komisję o ustosunkowanie się i przygotowanie kart do głosowania. I ogłaszam 10